Radio Głos. Uskrzydla duszę.
Dobrze nam znane i zaprzyjaźnione też z Radiem Głos, czego się cieszymy, Bractwo Świętego Huberta pewnie też musi powoli podsumowywać kończący się rok 2023, a my przy tej okazji chcemy wzbogacić naszą wiedzę na temat działalności myśliwych, leśników, tych, którzy szczególnie gromadzą się pod patronatem świętego Huberta. Pan Ignacy Stawicki jest naszym gościem. Witamy bardzo serdecznie.
Miło mi, Daszbur i świętemu Hubertowi cześć.
Daszbur.
Takim zawołaniem się witamy w Bractwie Świętego Huberta w Śliwicach.
Właśnie w Śliwicach, chociaż wiemy, że nie jest to ograniczone do Śliwic, prawda? Bractwo funkcjonuje i członkowie są chyba z całego Pomorza, tak?
Członkowie są nawet z całej Polski. Mamy członków z Warszawy i z dalszych okręgów. Ci członkowie z Warszawy to głównie dlatego, że dzierżawią tereny łowieckie w okolicach Śliwic, fundowali tam kapliczki, także są takimi dosyć aktywnymi członkami bractwa, a poza tym w zasadzie to pomorskie i kujawsko-pomorskie.
Pomorskie. Tak jak często spotykamy się szczególnie w Śliwicach, szczególnie w Okoninach na uroczystościach hubertowskich, tam są myśliwi z tych dwóch województw. Panie Ignacy, bardzo pięknie pan promuje kulturę myśliwską, bo ona jest przebogata. Myślę, zaczniemy od tej pięknej publikacji, bezcennej pana publikacji poświęconej kultowi świętego Huberta w diecezji pelplińskiej. Dlaczego pan ją stworzył?
Takim przyczynkiem stworzenia i odniesienia się i odnalezienia miejsc kultu świętego Huberta było to, że może centralna Polska, południowa Polska, będąca w przeszłości pod innymi zaborami, miała inne przekazy kultury ogólnej, narodowej, a w efekcie kultury myśliwskiej. A tu my, będąc na północy, nie mogliśmy odnaleźć jakoś tego miejsca kultu świętego Huberta. No i postanowiłem troszeczkę przy tym popracować i kult świętego Huberta tu właściwie przyszedł Został sprowadzony przez Krzyżaków. Powstały pierwsze kaplice świętego Huberta, został wprowadzony do kalendarza obchody świętego Huberta i w ten sposób ten kult wszedł na tę ziemię pomorskie, ale później żeśmy powoli zaczęli go odbudowywać w kołach. Takim prekursorem odbudowy kultu świętego Huberta był nasz niezapomniany Nestor świętej pamięci Andrzej Lipka, który zrobił to w zamku w Gniewie, gdzie powstała kaplica świętego Huberta, uczestniczył w wielu kołach, a później to myśmy przejęli, powstało Bractwo Świętego Huberta utworzone przez przychylność i dekret świętej pamięci księdza biskupa Bernarda Schlage. To bractwo rozwija się intensywnie i w efekcie tego postanowiłem zebrać miejsca kultu jakby w jeden taki zbiór, żeby można było się odnaleźć, a nawet w wolnym czasie pozwiedzać, bo w książce tej podałem tak jakby taką nawigację, może nie jeszcze taką tą satelitarną, <laughs> ale odniosłem się do miejsc, gdzie są, jaka parafia, jaka gmina, także bardzo łatwo trafić na te miejsca kultu świętego Huberta.
Często historia jest podana. Ile takich miejsc, gdzie kult w naszej diecezji świętego Huberta jest, uchwycił pan? Do ilu udało się dotrzeć?
No, jest około, w tej chwili już około 70 takich miejsc.
To jest bardzo dużo, bo są to co, nie tylko kapliczki.
Mamy po pierwsze, mamy kościół, czyli kaplicę i jednocześnie już w tej chwili do sanktuarium, gdzie my mamy również relikwie pierwszego stopnia świętego Huberta, to są okoniny Śliwice. Wtedy mamy ołtarze w kościołach, tak jak na przykład w Brusach, przepiękny ołtarz, a później to są kapliczki, tak jak kapliczki maryjne czy dziękczynne przy drogach czy skrzyżowaniach, te są głównie położone w lesie, w jakichś uroczyskach czy innych miejscach, gdzie myśliwi mogą się zebrać, godnie uczcić świętego Huberta, wyrazić swoje jakby w jakiś sposób religijny i taki doniosły pomodlić się,
Zawierzyć swoją działalność. Mamy też w okolicy Pelplina, prawda?
swoją działalność. Tak.
Tu też niedawno, kilka lat temu, pamiętam, było też odsłonięcie, pobłogosławienie kapliczki świętego Huberta. To chyba gdzieś pod Tczewem, pamiętam.
Tak, no w moim kole mamy kapliczkę świętego Huberta w Opaleniu, a sąsiednie koła mają tu w Tczewie, jest tutaj niedaleko w Bielawkach, także no, bardzo dużo jest na Kaszubach. W swojej publikacji odniosłem się głównie do diecezji pelplińskiej, dlatego że trudno było zrobić jakby tą historię kapliczek, odnosząc się na przykład do województwa, bo województwo pomorskie obejmuje diecezję pelplińską, archidiecezję gdańską, a nawet częściowo diecezję toruńską. Czyli to było trudne. Okręgi gdańskie. Okręg gdański obejmuje jednocześnie archidiecezję gdańską i diecezję pelplińską.
Mhm.
Z kolei gdyby idąc tropem nadleśnictw czy regionalnych dyrekcji, też to było niemożliwe. Więc jako mieszkaniec tej diecezji i związany tu z diecezją pelplińską, odniosłem się do kultu świętego w Pelplinie, gdzie tam podane są również namiary jednostek organizacyjnych cywilnych, jak gmina czy powiat, czy też pod jakie nadleśnictwo czy leśnictwo podlega, czy na terenie którego leży kapliczka.
To bardzo, bardzo cenne. A teraz to, od czego zaczęliśmy. Mamy końcówkę roku, mamy grudzień i to dla myśliwych jest koniec sezonu czy początek myśliwskiego?
Tak właściwie to jest centrum sezonu, bo rok gospodarczy kończymy w marcu, z tym, że w przeszłości kończyliśmy głównie polowania 15 stycznia, tak jak teraz kończymy 15 stycznia na zwierzynę płową, głównie samice, bo one później są już w ciąży i wymagają ochrony, żeby wydać potomstwo w przyszłym roku. Tak samo było również z dzikami, inną zwierzyną, no ale w tej chwili z dzikami jest inny problem, bo jest ASF i to są pewne inne regulacje do ograniczania populacji tego zwierza w naszych łowiskach. Ale trwają w tej chwili polowania zbiorowe, intensywne polowania kończące się pokotami, biesiadami, przy kapliczkach świętego Huberta, gdzie Niejednokrotnie odbywają się krótkie msze odprawiane przez, kiedyś to na tę mszę jeździł kapelan diecezjalny, kiedyś świętej pamięci Gracjan Nagerski, później aktualnie kapelan diecezji pelplińskiej ksiądz prałat Andrzej Kos. A w tej chwili to już tak się współpraca układa, że proboszczowie parafii bardzo chętnie uczestniczą i są zapraszani na uroczystości msze hubertowskie. Tak jak powiedział Mickiewicz, jak pisał w Panu Tadeuszu, że króciutka oferta ku czci świętego Huberta.
Huberta. Wracając do okresów łowieckich, zima jest takim centralnym, czy lato centralnym okresem łowieckim?
Właściwie to jest jesień i zima, dlatego że cały tak zwany kiedyś przednówek, czyli wiosna i lato, to jest okres ochronny, kiedy wykluwają się pisklęta, kocą się i wydają na świat młode wszystkie zwierzęta i wtedy wymagany jest raczej spokój i ochrona. Natomiast zgodnie z zatwierdzonym kalendarzem łowieckim już od maja polujemy na samce zwierzyny płowej, czyli na sarny rogacze, później na dziki polujemy cały czas, później zaczynamy polować również drapieżniki, polujemy później na jelenie, byki, we wrześniu zaczyna się rykowisko i później to już jest okres zbiorowych polowań. No, koło ma swoje plany łowieckie zatwierdzone przez Okręgową Radę w uzgodnieniu z nadleśnictwem i musi wykonać te plany, gdyż wyrządzane szkody przez zwierzynę zarówno w uprawach polnych, jak i leśnych, no, podlegają rekompensacie przez myśliwych.
Mhm. To wiemy, że polowania mają na celu, niektórzy upraszczają temat niesłusznie, że to jest tylko dla korzyści, żeby zdobyć mięso, zdrowe mięso, tak zwaną dziczyznę, ale wiemy, że jest to też pewna segregacja. Jak to wygląda? Są wskazania z góry na przykład, na które zwierzyny można lub nie wolno polować, nawet w tym okresie, który jest dozwolony zimowym.
Taka jest rzecz, że Jak spojrzymy historycznie w dawne kalendarze, polowało się troszeczkę w innych okresach, polowało się na przykład na łosie czy na inne zwierzyna. W tej chwili moratorium, które zostało wprowadzone na polowania na łosia, doprowadziło do tego, że jest bardzo duże pogłowie. Nawet w okolicy jadąc można po południu spotkać idące łosie. Zresztą o tym często wypadki drogowe, które są bardzo tragiczne, bo dla łosia praktycznie nie ma przeszkód. W tej chwili słyszymy o wypadkach z żubrami, zdarzenia z wilkami, który jest pod ochroną i ta zwierzyna, która jest pod ochroną, no niestety nie możemy polować. No, są wydawane odstrzały na bobra, ale to po przeszkoleniach i tylko niewielu myśliwych to otrzymuje, ale to też odbywa się ze względów na, jakby powiedzieć, dobro, całe nasze dobro, dobro przyrodniczej gospodarki, dlatego że bobry czynią ogromne szkody w wałach przeciwpowodziowych innych i przy podniesionych stanach wód powodowane są powodzie. Oprócz tego, że czynią również, bo one muszą się jednak czymś żywić i czynią ogromne szkody w drzewostanach w pobliżu zbiorników wodnych. No ale to musimy nauczyć się z tym żyć, dlatego że my zajmujemy coraz większe terytoria, ograniczamy terytorium przyrodnicze, ale musimy nauczyć się żyć w symbiozie. Wracając z kolei do pozyskiwania zwierzyny, łowiectwo to nie jest sport. Sportem jest strzelectwo łowieckie, to są dziedziny sportowe czy inne. Natomiast łowiectwo, gromadzą się ludzie, którym głównym celem jest troska o dobro i stan naszej przyrody i regulując pogłowie, dlatego działamy w ramach rocznych planów łowieckich, gdzie mamy określone ilości do pozyskania. Musi pozostać baza zwierzyny do rozrodu i nie może ona się rozróść w tych obwodach, które dzierżawimy, do jakichś stanów nadmiernych, bo to spowoduje wystąpienie nadmiernych szkód czy w uprawach polowych, czy leśnych.
Mhm.
Poza tym może dojść do zdarzeń niekontrolowanych, chorób, które przy nadmiernej populacji zwierzyny mogą wystąpić i wtedy są tak jak są wśród, teraz jest afrykański pomór świń. No, przy pewnym znacznym pogłowiu ta choroba się rozprzestrzenia i zagraża populacjom, a też zagraża człowiekowi, czyli, bo ona dla człowieka nie jest szkodliwa, natomiast jest szkodliwa dla hodowli świń, bo wtedy całe, czy dziesiątki, czy setki świń muszą zostać utylizowane.
Człowiekowi, prawda?
To są ogromne straty nie tylko dla gospodarki ogólnej, ale dla tych ludzi, którzy gospodarkę prowadzą. Czy słynna ptasia grypa, na którą nie mamy wpływu, która się ciągle powtarza z ptakami na przelotach. I wtedy, jeżeli taka ptasia grypa na taką fermę kurzą czy inną się dostanie, no to są tysiące sztuk do uboju i to w krótkim czasie. Także
To są bardzo ważne informacje. Ostatnia minutka, panie Ignacy. Wracam na moment do wilków, bo one się kręcą. Kręcą się dość blisko ludzkich zabudowań. No, już nie tylko w bajkach, ale w rzeczywistości. To jest zwierzę niebezpieczne. Tym bardziej, że jest podobne do psa często i z daleka ludzie nawet dobrze nie rozróżnią, czy pies, czy wilk. Nieraz więc pytają, tak zwyczajnie my, zwykli ludzie pytamy, dlaczego myśliwi do nich nie strzelają, dlaczego nie usuwają ich, kiedy są takim zagrożeniem. Minutka na odpowiedź.
wilki są pod ścisłą ochroną i dlatego nie możemy strzelać. Odbywa się monitoring nad wilkami i trwają prace na pewno i przygotowania do tego, żeby wprowadzić może jakieś regulacje ku temu, ale w tej chwili nie ma takich regulacji, żeby wilki odstrzelać. Populacja ich jest dosyć duża, widoczne są tu nawet w okolicy. W tej chwili przychodzi taki okres, bo latem one są niewidoczne, wtedy wadery ze szczeniakami gdzieś kryją się po gąszczach czy w niedostępnych miejscach, natomiast zima jest zawsze takim okresem, kiedy grupują się zwierzęta w większe stada. To tak biologicznie jakby ochronnie, tak samo wilki grupują się w większe stada, czyli w takie watachy, no i będą próbowały polować. No, zdarzają się przypadki, że zabijają zwierzęta domowe, nie mówiąc o dzikich, których szczątki znajdujemy. I wtedy osoby poszkodowane powinny zgłaszać to władzom cywilnym, czyli nie myśliwym, bo myśliwi z tym nie mają nic wspólnego, a najlepiej zgłaszać to do administracji państwowej i do Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska.
Żeby znali sytuację. A więc czerwony kapturek ostrożnie.
Tak jest.
Dziękujemy. Pan Ignacy Stawicki, Bractwo Świętego Huberta, był naszym gościem. Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo. Na zbliżające się święta życzę wszystkim pogodnych, radosnych świąt i szczęśliwego nowego roku, a wszystkim myśliwym wielu sukcesów i niech święty Hubert prowadzi ich ścieżkami i prostuje ścieżki przed nimi.
Wszystkiego dobrego.
Darz bór.
Darz bór, dziękujemy bardzo.